Witam serdecznie, Jakub Zgierski, pomysłodawca bloga Młot na marksizm, który istnieje na Facebooku od paru miesięcy. Ja na tym nagraniu, bardzo krótkim, ale takim treściwym, chciałbym po prostu zaprosić osoby zainteresowane do wspólnego działania. Mam tutaj na myśli projekt, który roboczo nazywał się Encyklopedią Marksizmu, a obecnie będzie realizowany jako Encyklopedia Antykultury, ponieważ w toku rozmów z osobami, które dotychczas zgłosiły się do współpracy, doszliśmy do wniosku, że antykultura jest po pierwsze pojęciem szerszym, po drugie bardziej tajemniczym i skłaniającym do, do refleksji, do zastanawiania się, o czym tak naprawdę tutaj mówimy, oraz po trzecie w końcu mniej obciążonym pod kątem tego, czy, czy mamy tutaj do czynienia z jakąś nudną dziedziną naukową, czy ma to jakiś związek z, z starymi dziejami, z dziewiętnastym wiekiem, czyli powiedzmy przeżytkiem, czymś, co nie ma obecnie żadnego związku z rzeczywistością. Antykultura jako ogólna nazwa nie tylko współczesnego nurtu marksizmu, ale można powiedzieć całego marksizmu, bo w zasadzie w toku, w toku argumentacji i wyjaśnienia tego można, można powiedzieć, że sam marksizm jest po prostu ideologią antykulturową, destrukcyjną, dążącą do tego, żeby rozwalić system zastany, tylko różnymi metodami. Kwestia stała jest taka, że cel pozostaje jednorodny, tylko metody się zmieniają. To e, słowem wstępu. Chciałbym po prostu zaprosić osoby zainteresowane, tak jak powiedziałem, do bezpośredniego działania, jeżeli chodzi o tworzenie encyklopedii antykultury. Mam tutaj na myśli i programistów, i informatyków, i grafików, i tłumaczy, i edytorów, i potencjalnych redaktorów haseł. Na ten moment na grupie dyskusyjnej, która się utworzyła i na poszczególnych czatach, powiedzmy roboczych, poszczególne zespoły już pewne, pewne efekty już mają. Mianowicie dotychczas skupiliśmy się na kwestiach graficznych oraz na stronach W W W, między innymi, bo będzie strona W W W bloga Młot na marksizm oraz strona W W W encyklopedii. Domeny oczywiście mamy.
Serwer oczywiście mamy. Natomiast obie strony są już, można powiedzieć, w połowie, czy może nawet w trzech czwartych zrealizowane. Mam tutaj na myśli nie tylko materiały graficzne, czy taką wizualizację, ale tak zwany właśnie, chociaż nie jestem tutaj specjalistą, ale myślę, że wielu osobom to mniej więcej naświetli sytuację, trwają prace nad, nad tak zwanym frontem, nad wyglądem tych stron. Bo jeżeli chodzi o funkcjonalność, czy powiedzmy tak zwany C M S, to już jest sprawa raczej załatwiona. Więc można śmiało powiedzieć, że te dwie strony zaczną funkcjonować jako, jako powiedzmy wersje w miarę finalne, ale nie uwzględniając treści, że zaczną funkcjonować w ciągu miesiąca czy dwóch. Materiały graficzne to jest kwestia na pewno mniej skomplikowana i wiele już takich banerów czy, czy innych form graficznych mamy już, mamy już je przygotowane. Między innymi tło na, na fanpage, czy taki, czy taki większy tak zwany wallpaper na, na, na stronę internetową, czy właśnie logo, e, logo reklamowe, tego typu, wiadomo o co chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o treści, to na ten moment skupiliśmy się na tym, żeby stworzyć na razie w sposób, jakby to powiedzieć ładnie, nie tyle co spontaniczny, a po prostu nieograniczony w sposób skompletować listę lektur, czyli bibliografię, gdzie można umieszczać zarówno książki, jak i opracowania, artykuły, filmy czy innego typu materiały. Po zebraniu odpowiedniej ilości pozycji na zasadach merytokratycznych, po rozbudowanych dyskusjach dojdziemy do wniosku, czy dane pozycje są potrzebne, co można z nich wyciągnąć, czy okażą się potrzebne i przy jakich wątkach, przy opisywaniu jakich wątków, bo właściwie jaka jest intencja przewodnia tej encyklopedii? Chodzi o stworzenie pewnego portalu edukacyjnego, gdzie pojawiałyby się hasła encyklopedyczne, oczywiście nie robione na zasadzie pospolitego ruszenia, tylko robione przez małe zespoły specjalistów. Oczywiście specjalistów w cudzysłowie, mam tutaj na myśli bardziej to, że pewne osoby bardziej orientują się w niektórych kwestiach, na przykład ze względu na wykształcenie akademickie. Przykładowo psychologowie mogą bardziej przydać się przy opisywaniu kwestii związanych właśnie z psychologią, czy mm, rozwojem człowieka i tak dalej i tym podobne.
Będą to hasła opracowane z bibliografią, z zdjęciami na wolnej licencji, z cytatami, czyli nie chodzi tutaj o robienie opracowań opracowań, tylko o rzeczywiste zaglądanie do źródeł i czytanie tekstów właśnie źródłowych. I jest to tytaniczna praca, którą przewidujemy na, nie zawaham się powiedzieć tego, na lata. Więc będzie to bardzo żmudny proces, który zwieńczy się tym, że będziemy mieli do dyspozycji coś na kształt własnej Wikipedii, tylko przedstawionej, źle to zabrzmi, że po prawicowemu czy coś w tym stylu. Tutaj nie chodzi o ideologię, tutaj chodzi o rzetelne opisanie rzeczywistości. Oczywiście encyklopedia nie będzie agitką, będzie zachowana w stylu naukowym, w sposób rzetelny, merytoryczny, opisująca rzeczywistość, która nas interesuje. Nie tylko sam marksizm klasyczny, ale szeroko rozumianą antykulturę i różne zjawiska historyczne, prądy, formacje, które miały jakiś wpływ na to, że są pewne źródła, do których y, można się cofnąć. Chodzi o rzetelne, całościowe ujęcie sprawy. W związku z tym osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu, fanpage Młot na Marksizm albo prywatnie Jakub Zgierski. Jak, jak wyglądam na profilowym, to widać na nagraniu, więc nie można się pomylić. I proszę o kontakt, wsparcie mile widziane również w formie darowizn, ponieważ nasz projekt przewiduje oczywiście, e, przewiduje oczywiście pewne inwestowanie, prawda? Jak to jest właśnie przy, przy stronach internetowych między innymi i przy działalności dużych grup e, współpracowników. W takim razie zapraszam po prostu do działania i zobaczymy, jak ten projekt się potoczy. Mam nadzieję, że, e, że jak najlepiej. Dziękuję bardzo za uwagę.